Jak wygląda szerszeń? O tak. Ostatnio jak tu parkowałem, to ich nie było. Na czwarte tu mam Franciszek z szerszeniami, żem się dogadał. Król tam sobie teraz lata. Jezus, aż się wystraszyłem mojej wody, co się przewróciła. Ale generalnie król sobie lata teraz koło rowerku mojego. I dochodzą do porozumienia, czy mogę tutaj przebywać. Bez zezwolenia. No i ten teraz jeden to mnie tak za ucho, że tak powiem, szczelił. Także stoi im na trasie i co po chwilę któryś mnie trąca o ucho. Nieciekawie, pam, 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 wpadają jeden za drugim. Także poproszę dziewczyny, żeby mi jednak rower przyniosły z powrotem. Bo ja już go, że tak powiem, stąd nie odbiorę. Raz, że uczuleni jesteśmy na takie jady, jak skorpionów i innych gamoniów, co to kąsają jadem. Jak i ten szerszeń, co to mnie właśnie w nogę znowu trącił. Mhm. Się dzieje, się dzieje. Franciszek, na czwarty mam. Szerszeniom się nawet kłaniam. A po tym drzewie to chodzę. Jak Jezus po wodzie, tak ja chodzę po tym drzewie. Tak se chodzę.